Moi drodzy, drogie siostry i bracia w Chrystusie Jezusie, powoli kończymy tydzień. Kolejny niezwykły etap na drodze naszego życia. Tak niespodziewany, naznaczony tym wszystkim, co dziś nazywamy koronawirusem. Ale jestem z wami po to, aby przypomnieć hasła biblijne dzisiejszego dnia. Dlatego wsłuchajmy się w ich treść. W księdze proroka Jeremiasza czytamy tak. Podstępne jest serce bardziej niż wszystko inne i zepsute. Któż może je poznać? Ja, Pan, zgłębiam serce, wystawiam na próbę nerki, aby oddać każdemu według jego postępowania. A w pierwszym liście świętego Jana tak czytamy. Potem poznamy, żeśmy z prawdy i uspokoimy przed Nim swoje serca, że jeśli by oskarżało nas serce nasze, Bóg jest większy niż serce nasze i wie wszystko. Moi drodzy, nie tylko koronawirusem człowiek żyje. Myślę, że te słowa, które przed chwilą przeczytałem, potwierdzają moją tezę. Oczywiście, idąc wyznaczoną głównymi myślami ścieżką, zawsze możemy spotkać się z myślą o koronawirusie. Natomiast teraz chcielibyśmy spojrzeć na życie z trochę innej perspektywy. Ona trochę tak dziś wygląda anatomicznie. Bowiem słyszymy coś o nerkach, słyszymy coś o sercu. Swego czasu w ubiegłym roku, kiedy znalazłem się w szpitalu, obok mnie na sali leżało dwóch panów, z których każdy na coś chorował. Znaleźli się tam w niezbyt dobrym dla siebie momencie, odczuwali ból, lęk, ale do końca nie było wiadomo, na co chorują. Rozpoczęło się, tak jak i u mnie, szybkie diagnozowanie. No i diagnozy były właśnie tak, jak tu dziś przeczytałem. Jeden miał problem z nerkami, drugi z sercem.
Możemy zadać sobie pytanie, a z czym my mamy problem? Oprócz właśnie jakichś może zdrowotnych, tego, czego się obawiamy, a co związane jest z koronawirusem czy innymi schorzeniami. Te starotestamentowe nerki czy serce to niekoniecznie te organy ludzkie, o których dziś myślimy. Nerki były symbolem fizycznej tężyzny człowieka lub ludzkiego wnętrza. Serce z kolei to było siedlisko rozsądku, woli, tych najważniejszych elementów ludzkiego życia, duchowości. W ten sposób, odczytując zarówno nerki, jak i serce, możemy powiedzieć, że chodziło o istotę człowieka. No i wychodzi na to, że ta istota niekoniecznie zawsze jest zdrowa. Że my jako ludzie przed Bogiem zostajemy znalezieni jako ludzie schorowani, potrzebujący lekarza. I tutaj wkracza Bóg. On jest większy niż nasze dolegliwości duchowe szczególnie. On jest większy niż nasze serca, niż nasze nerki i wie wszystko. Dlatego dziś przychodzimy znów do Niego i znów Go prosimy, byśmy w swoim życiu mogli doświadczać Go jako tego, który leczy zarówno nasze ciała, ale przede wszystkim nasze dusze. Ty, Boże, wiesz wszystko. Znasz nas lepiej niż my sami. Ulecz nas. Amen.